Pierwszy raz budynek miał swój odbiór w listopadzie, wówczas obecny był urzędujący prezydent, nie zaproszono jednak mediów. Dzisiaj media zostały zaproszone, nie było za to pani prezydent, którą, jak się dowiedzieliśmy, zatrzymały obowiązki. W jej imieniu wstęgę przecinał urzędnik miejski. Na otwarciu nie byli obecni również członkowie starej i nowej rady nadzorczej.
No dobrze, no pięknie przycięłam, no. Panie prezesie, bardzo proszę.
Nowy budynek wraz z infrastrukturą był M Z K potrzebny. Dotychczas biuro, dyspozytornia oraz kasa mieściły się w wynajmowanych pomieszczeniach, a warunki pracy były złe.
Od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku nie mieliśmy w zasadzie swojej siedziby. Cały czas byliśmy na wynajmowanych pomieszczeniach, warunki tam były takie no, skrajne, można powiedzieć, bo chociażby w tamtym roku mieliśmy ogrzewanie włączone dopiero w połowie grudnia. Na dzień dzisiejszy też nie, nie mamy w tej chwili w ogóle. Także dyspozytornia kierowców no, była bardzo malutka, tam się mieściło dwudziestu ośmiu kierowców, bez ogrzewania pomieszczenie, cały czas chodziły piecyki elektryczne i tam była jedna ubikacja tylko i pomieszczenie jeszcze dla dyspozytorów.
Podjęta została więc decyzja o zapewnieniu zaplecza spółce, kiedy ta poprawiła swoją rentowność. Koszt wybudowania budynku, ogrodzenia, wyposażenie pomieszczeń to około dwa miliony złotych. Część środków pochodzi z kredytu.
Musieliśmy się tutaj posilić bankiem, tak, kredytem, ale skoro banki uznały, że jesteśmy na tyle silną już spółką i możemy zaciągnąć ten kredyt, wiadomo, że w wcześniejszych latach było kłopot, nikt nie chciał kredytu udzielić, bo spółka była na skraju upadłości, tak. Ale w tej chwili byliśmy już, powiem, na tyle silni, że mogliśmy ten kredyt zaciągnąć.
Wybudowanie własnej infrastruktury jest kosztowne, ale jak zapewnia prezes Rutkowski, spółka poradzi sobie zarówno z bieżącą eksploatacją, jak i ze spłatami rat kredytu. Ten zaciągnięty został na piętnaście lat.